A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Jailbreaka i powiem o nowym update'cie, co zostało dodane, co zostało zrobione i takie tam, a chyba najważniejsze to, że jest nowy pojazd, który sobie dzisiaj sprawdzimy, ale co musicie zrobić? Musicie zostawić lajka, czas subskrypcji i dzwoneczka. Jeżeli to wszystko zrobicie, jesteście najlepsi i możecie się pochwalić, że macie lajka, bo jest nowy dźwięk dawania lajka. No, no. Zobaczę, sprawdzić sobie, czy na pewno jest. I co? Pierwsze co wziąłem sobie na, te, na serwer publiczny, tylko dlatego, żeby zaraz skoczyć do policji i pokazać wam nową funkcjonalność w helikopterach. I jeszcze wam radio pokażę. Pierwszą funkcjonalność w ogóle jaką dodali jest to radio. Od teraz mamy radio, mamy trzy stacje na radiu. Pierwsza Love Reality. Gdy wciśniemy, mamy tu jakieś piosenki. Nie będę ich tu piosenek puszczał, bo nie wiem, czy mają prawa autorskie, więc jest problem <laughs> u mnie. Ale macie tutaj y, listę piosenek z Lawn Reality. Później macie z Hey Station. Y, macie tak samo, macie Night Heist, The Perfect Heist, Heist Time, Hate Heist, The War Heist, The Robber The Against Time, Armed Robbery. Macie wszystkie te piosenki, tutaj my zobaczy inne, Spectrum, Safe House, Doing Will Hover Bike, Escape, Night Living i macie Radika i macie tutaj jeszcze Classical, tu są macie La, Clair de Lune, Mozarta, Figaro Mozart, Drive the Valkyries, Nutcracker, World, The Flower, Bach, Bacha macie nawet Preludie, Cameron, Suicide, Preludie, The Bazzi i Bacha znowu, Jan Sebastian Bach, Joy Man. Okej, no i macie tutaj w sumie trzy stacje, które możecie sobie używać. A, nie wiem po co jako policjant schodzę na dół. No, Mendi jest super. Może weźmiemy po prostu sobie tak i to, co ja chcę, to sobie teraz weźmiemy. Bo bardzo mi... I zmienił się w ogóle wygląd teraz też yy, troszeczkę więzienia. Ale to jest mały szczególik. Weźmiemy helikopter, pokażę wam jeszcze, co w tym radiu zostało dokładnie zmienione. I na końcu lecimy na samochód. Później lecimy, pokażę wam jeszcze samochód. Co zostało zmienione w radiu? Mamy jeszcze customowe. Sami możemy dodawać yy, piosenki. I jeżeli sami dodamy, możemy stworzyć sobie listę piosenek, które będą nam się w kółko puszczać w samochodzie. Takie radyjko. Jak normalnie w radiu macie R F M, y, jakieś R F Max, S K i inne takie, to tu macie także te trzy takie i własne możecie stworzyć. Własnych piosenek z kodów. Jeśli ktoś zna kody, to może takie tworzyć. Kolejna nowość. Kolejna nowość jest to, że za pomocą lamp Problem jest taki, że wszyscy gdzieś pouciekali. Ale gdy naciśniecie L, świecicie lampą. I teraz lampą możecie świecić tam, gdzie kierujecie myszką. Tam, gdzie kierujecie myszką, tam możecie pod siebie świecić. I co zostało dokładnie zmienione z tym wszystkim? Nie tylko to, że świecicie tam, gdzie myszką dajecie, bo zobaczcie, mogę tak szybko manewrować. Wow. <laughs> Zmieniać położenie tego wszystkiego. A naprawdę można chyba bardzo wysoko podlecieć, jeżeli świecić. No, nie trzeba nawet... O, zobaczcie, jeżeli jesteście tak, to już nie możecie. Yy, na tej wysokości, o, możecie komuś świecić, mówić, że yy, proszę, kryminalista, proszę zatrzymać się, jesteś okrążony. Stój, na przykład, i takie tam. I co jeszcze ten promień, który możecie świecić, ma za funkcjonalności? Pewnie jesteście ciekawi, ale już wam mówię, jeżeli świecicie kogoś tym promieniem, to osoba jest spowalniana. Tak jest, nie mogę nikogo znaleźć. O, jest, mam. Nie wiem, czy kogoś znajdę, czy kogoś nie znajdę. Musiałby na pieszo uciekać, bo w samochodzie to, samochodem to nie działa, ale jakby znajdę kogoś na pieszo, to to wam pokażę. Yy, dawać środek miasta. O, zobaczymy, czy pójdą na środek miasta i zaraz będzie chyba git, zobaczymy, no. I później wam pokażę samochodzik, który dodali. O jest, patrzcie, mamy kryminalistę i zobaczcie to, biegnie. I zobaczcie. Ja teraz świecę na niego i zobaczcie, już się biegnie dużo wolniej. Proszę zatrzymać. Poczekajcie. O nie, no. Biegnie, o, zobaczcie, zobaczcie jak wolno biegła, gdy świeciłem. Także jest mała ciekawostka dla was. Yy, czym więcej helikopterów świeci na daną osobę, ojejku, czym więcej helikopterów świeci na daną osobę, ta osoba jest jeszcze wolniejsza niż się wydaje. Więc można być naprawdę, naprawdę wolniutkim. Jeżeli tylko się ten... Yy... Jeżeli tylko dużo helikopterów poświeci, w ogóle będziemy musieli to kiedyś sprawdzić, bo może być maksymalnie chyba dziesięciu policjantów, że weźmiemy dziesięciu policjantów, wszyscy będą na mnie świecić, a ja będę próbował stanąć w miejscu. Okej, oni tam słuchają radia, ja sobie wyłączę, bo nie wiadomo czego słuchają. Jak słuchają Mozarta, to jestem w pułapce. On we mnie strzela. O, zobaczcie, jest... Nie, no tak nie może być. O, zobaczcie jak wolno, widzicie jak wolno biega? Patrzcie, o. Nie, no. Od razu się wolniej biega. No, dawaj, biegnij, biegnij, biegnij.
O, zobaczymy teraz tak. O, zobaczcie. <laughs> O, widzicie, jak wolno biega? Od razu widać, że wolniutko, tak ło, w spowolnionym tempie. No dobra, drodzy widzowie, bo to mamy na razie tyle. Czas chyba lecieć teraz dalej na coś innego, czyli bierzemy teraz to. Tu też jest światło, tu też jest światło. No to teraz lecimy na... Może weźmiemy, pojedziemy. Na nasz nowy samochód. Teraz wam pokażę nowy samochodzik. Yy, I jedną fajną, ciekawą funkcję do niego. Dobra, jedziemy do tego naszego samochodu, latającego samochodu. Ja sobie go już kupiłem na live, więc jeżeli chcecie wiedzieć fajne, mega rzeczy, chcecie widzieć, chcecie być naprawdę wszystko na bieżąco, to pamiętajcie, codziennie dziewiętnasta trzydzieści live'ik, co dzień, w cie-, dzień w dzień live'ik dziewiętnasta trzydzieści, więc jeżeli oglądasz moje odcinki, a nudzi ci się o dziewiętnastej trzydzieści, nie masz co robić, to dzień w dzień o dziewiętnastej trzydzieści masz live'y, codziennie live'iki, konkretne, normalnie ten. Jak ci się nudzi, wbijaj i jest fajnie i, i ci się już nie będzie nudziło. Okej, lecimy tutaj, bierzemy to i zobaczcie, to jest to autko. Jak one w ogóle wygląda? Mamy oto świecenia jakieś. Takie dwa przednie tutaj. Tył mamy taki fajny, jak mega. Drzwi otwierane do góry. I dobra, zobaczcie, ja sobie zrobiłem wystrój do niego. W ogóle mało tu można zmieniać, bo można tu zmieniać jedynie body color, texture, window tint. Yy, jak bardzo mają być przezroczyste. Ja na przykład wezmę sobie, że w ogóle, nie, ja wezmę, że widać mam mieć. osiemdziesiąt procent przezroczystości. Czyli prawie, że przezroczyste. Zobaczcie, w ogóle tu są wydobywane, tu jest wydobywane powietrze, tędy i tędy. I jak można tym latać? Lata się lekko nad poziomem ziemi. Zobaczcie, taka odległość nad poziomem ziemi jest latanie. Jak podwyższyć sobie to latanie? Na przykład wlećcie na budynek. To wtedy wasza o się zmieni. Wysokość się zmieni wraz z wysokością budynku. Yy, jak to fajnie można sprawdzić, yy, lata-, sposób latania, nauczyć się podnoszenia się, yy, to pokażę wam mały trening, który możecie sobie zastosować w mieście. Yy, zaczniemy w ogóle od, yy, poziomu zero. Zaczynamy poziom zero tutaj. I chcecie se latać. No to mówicie, dobra, jak chcę se latać, to zaczynacie sobie na przykład poziom zero, ten budynek. I zobaczcie, możecie sobie podnieść na przykład na ten budynek. Następnie sobie weźmiecie wysokość, patrzycie, aj tu nie wlecę. No to na przykład wysokość tego budynku. Tak, daję radę, dobra. Teraz wysokość tego budynku. Wysokość tego budynku. I na przykład lecicie sobie już tu. Ojejku. No, no i widzicie, no i... I tak też się zdarza, tak też się zdarza, nie zawsze wszystko jest idealnie, ale dobra, zrobimy sobie to jeszcze raz, czyli wylecimy sobie tu i sprawdzimy ten trening jeszcze raz. Dobra, tu.
Zobaczcie. I tu trening. Zróbcie sobie taki trening malutki z autkiem i będzie konkretnie. Jeżeli chcecie też sprawdzenie szybkości tego auta wśród innych aut, także piszcie, to sobie sprawdzimy szybkość, czy jest w miarę szybkie, czy nie jest w miarę szybkie. Dobra, lecimy tu. Zobaczcie teraz na to. I możemy lecieć tu. I chciałem jeszcze tam dolecieć, ale niestety się nie uda. Ciekawie by było to, jakbyśmy chcieli lecieć nad helikopterem, byśmy lecieli nad helikopterem. A ona by poleciała pod nami. Ciekawie jakby to wyglądało, dobra? Sprawdzimy. O nie, dobra, trudno. <laughs> Ale prędkość? Nie, widzicie, helikopter nie jest uznawany jako przedmiot. Ale także ma światło i możecie świecić, jeżeli jesteście policjantami. I na przykład możecie powiedzieć stój, bo ja cię chcę złapać. Na przykład. Albo możecie na przykład pod wodą. Jaki on jest tu szybki. Albo na ziemię. Yy, ogólnie zauważyłem, że typowo yy, niczym się nie różni, jeżeli leci po ziemi albo ten. Ale jest naprawdę ciekawy. Można się przystać do ziemi. Jak trzymacie Q, to się możecie przystać do ziemi. To jest naprawdę ciekawe wrażenie, bo <laughs> on nie umie latać wtedy jakoś tak. Strasznie dziwnie lata, jeżeli tak to wszystko jest. Dobra, drodzy widzowie, ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Napiszcie, czy to autko macie. Jeżeli nie, to będziemy je testować jeszcze w jakichś odcinkach. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Nie, zginąłem. Na razie.